Elo, elo, trzy dwa zero, ja jestem Zenek, a to jest The Horus e, Heresy Legions. Karcianka osadzona w świecie Warhammera czterdzieści tysięcy. Czy czterdzieści tysięcy? Chyba czterdzieści tysięcy. Mam nadzieję, że się nie pomyliłem, nie jestem specjalnym znawcą, że tak powiem, tego świata, ale karcianka jak karcianka, można w nią popykać, poleci mi ją, ją jeden z widzów. Jest ona dostępna na Steamie, jest to darmowa karcianka, można ją sobie pobrać, wystarczy wpisać w wyszukiwarce nazwę, nazwę gry. Nie jest to jakaś mocno skomplikowana karcianka, chociaż trochę kart już jest. Poza tym to jest chyba ukończony produkt, to nie jest produkt w fazie alfa czy beta czy coś takiego, to jest po prostu ukończony produkt. Można w nią sobie spokojnie pykać, są jakieś zestawy do kupienia i tak dalej. Ja sobie pogram, że tak powiem, podstawowymi kartami. Nie będę się zbytnio rozwodził na temat karcianki, bo jest dość e, cały ekran powitalny, że tak powiem, cały ekran, który się teraz znajduje, jest dość prosty. E, możemy sobie rozgrywać jakieś pojedynki, możemy wejść e, do jakiejś, e, no, do jakiegoś pokoju, w którym się, są jakieś komentarze czy coś takiego, nie wiem dokładnie co to jest. Create launch. Launch! Za sto, sto golda muszę mieć, żeby stworzyć, kurczę, jakiś pokój. A na razie dam sobie spokój i po prostu rozegramy bitwę, żeby pokazać wam, jak to wygląda.
Loken, we are betrayed. War Master Horus is turned against us.
Impossible. The Emperor chose him to lead us.
Not anymore. He will launch viral bombs on us.
Uuu, to grubo.
Find cover underground, now!
Horus zwariował. Dobra, Horus zwariował, musimy Horusa pokonać, czy jakkolwiek on się nazywa, takie karty. Ja mogę wymieniać te karty? Mogę wymieniać te karty, super. Wymienimy sobie tego czołga jakiegoś. Mam jedynkę, ten znaczek z tą energią i liczba przypisana do tej energii oznacza tyle, że ta jednostka kosztuje jeden punkt energii. Tutaj mamy energię, nie manę, a to w sumie jest bez znaczenia, bo to jest i tak, można nazwać to maną, można to nazywać energią, surowcami, jak to woli. Jest jedno i to samo. Dobra, zaczniemy z tymi kartami, które mam teraz. Nie będę tutaj kombinował.
That looks like a safe place.
Nie, nie specjalnie wiem, co mam w tym deku, szczerze mówiąc, bo nie, nie, nie sprawdziłem tego jakoś super dokładnie. Więc będę grał na totalny żywioł, pójdę.
This is madness.
Just get to cover. We can try to make sense if we survive.
Zabrałem tego ziomka i naszym zadaniem jest zniszczenie tego miasta. Break the entrance to get cover. Aha, czyli musimy się przebić, żeby się ukryć jakoś. Dobra, zakończymy turę. A ci goście nie mogą atakować? Koleś zagrał bunkier. Aha, i co, co turę będą spadały na nas takie bomby.
His minions don't seem aware of what's going on.
To fajnie.
Yet they deny the Imperial truth.
To fajnie, to fajnie.
They are doomed, Loken.
Trzeba zaatakować najpierw ten bunkier, bo on wymaga tego od nas. To jest taka jakby prowokacja taka z tego, co już się dowiedziałem, bo jakieś tam dwa pojedynki zdążyłem rozegrać. Zagrać swój bunkier? Nie wiem, czy to ma sens, jak tu nie ma żadnych przeciwników, ale zaraz to chyba będą jacyś przeciwnicy. Ile bunkier kosztuje? Trzy energii. Dobra, to zagram bunkier. Następna turka poproszę.
No i co turę spadają na mnie jakieś bomby.
Who else knows about this?
Captain Garro. He's on his way to warn the Emperor.
May he reach Terra soon.
Durhal Squad. Czy ja chcę Durhala Squada zagrać? Unstoppable, cokolwiek to robi. Can ignore fourth line using when at line units when attacking. Może zignorować, czyli ignoruje te bunkry jakieś wszystkie w momencie, gdy atakuje. To nawet spoko opcja. Dobra, zagramy sobie tak. On wyłapie z jakiejś rakiety i ginie. No świetnie. I mój bunkier też poszedł do piachu. Nie ma pięć energii, co chcę zagrać? Chagrat Squad? Niech będzie Chagrat Squad za pięć energii. Let's go. Tylko no tak, znubiłem, nie zaatakowałem swoim bohaterem, to pełen wypas. Dwa bunkry? Oj, bez jaj. W sumie jak tak dalej pójdzie, to to i tak wygram, bo mam jeden punkt energii więcej. No ale pytanie na jak długo. Teraz jakaś specjalna umiejętność naszego bohatera, może ostrzelać przeciwnika. Rozwalimy to ustrojstwo. Zostało mi cztery, ta, ta umiejka jego kosztuje dwa punkty energii z tego co widzę. Richter Squad. Dobra, niech będzie Richter Squad. Let's go. No Boże, serio? Czemu oni wyłapują taki damage srogi? On jakąś kartę zagrał? Boom. Szkoda, no, no, nasza kozacka jednostka ma już tylko jeden punkt energii. Deal free damage. Mm, to kosztuje, to kosztuje jedną energię mnie. Zadanie takiego ostrzału. Mam siedem. Co ja mogę zagrać za to siedem? Dobra, zrobimy tak, tak, tak. A czemu to przeżyło? Czy to się wykluło coś z niego? Dobra, piętnaście. Hapsów mu zostało. Mark of Rangers. Dobra, jakichś Rangerów. I za jeden tego typa jakiegoś i hej. A tego mogą za zero zagrać. Wounded Zealota. Statystyki jeden jeden, no świetnie. Zajebiście po prostu. Crack Grenade, jakiś granat odpalił. piętnaście, ekstra. Giń w cholerę.
Dobra, ja mam mniej energii od niego. Świetnie. Zagram chyba sobie tego tanka jakiegoś. Uuu, jaki ostrzał. Na bogato. Dobra, kończę turę. I lecimy dalej. Czy to jest pojedynek oczywiście versus A I? Ja szczerze mówiąc nie wiem ja w jaki sposób rozgrywać pojedynki z żywym przeciwnikiem, bo jeszcze tego nie rozkminiłem. Czy ja muszę jakiś... To jest taki, to jest taki początek, to jest taki tu-, tu-, tutorial powiedzmy, który się dopiero co rozpoczął. Więc może po przejściu tego szkolenia będę mógł sobie grać z normalnym przeciwnikiem. Deal four damage. Dobra, zadamy cztery i ginie. Mam nadzieję.
Now, everybody, get in!
Chyba koniec. Uuu, na bogato. Victory. Level up, next level. Co mi to da? Nowe karty. Sabotaż. No, cztery karciochy dostałem. No, tak wygląda, że tak powiem, ta giereczka. Nie będę rozgrywał kolejnego pojedynku, e, bo się śpieszę do roboty i zostało mi już tylko piętnaście minut, żeby wyjść z chaty, więc nie będę nagrywał kolejnego pojedynku. Zrobimy jeszcze szybki rzut okiem na kartę, co tutaj w tym deku ja mam tak naprawdę. dwadzieścia osiem na dwadzieścia osiem, nie wiem, czy dwadzieścia osiem to jest maks, jaka maksymalna ilość kart, jaką mogę wpakować do deku, czy mogę coś więcej wrzucić. Eee, plus siedem, co ja mam? Velrock Predator. Wilok, Wilok Predator chyba tak to się powinno czytać, nie wiem. Thunder of Horus. Mam tego Thunder of Horus za sześć? Thunder of Horus. Tak, te karty ja mam chyba wszystkie w deku. Tak naprawdę. Więc można chyba wrzucić więcej niż dwadzieścia osiem kart na dwadzieścia osiem. Warlord, a co ten Warlord? Garviel Loken, co on takiego robi? Captain, dziesiąta kompania. Start with an extra card. Deal two damage. No właśnie, to jest ta jego specjalna umiejętność za dwa punkty energii. Deal two damage, yy, zadaj po prostu dwa punkty obrażeń, inicjatywa wysoka. Nie wiem tak naprawdę, co robi inicjatywa jeszcze. <laughs> Czy te karty w jakiś sposób same reagują na coś? Coś one robią? Jakąś inicjatywę mają? Nie wiem, o co chodzi. Richter Squad. Chagrat. Chagrat Squad, chyba tak to się będzie, znowu jakieś kosmiczne nazwy. Defense Satellites. Deal one to four damage to each enemy. No to jest spoko. Taki niezły, niezły rozpierdziel ta karta może robić, tylko że ja jej nie dostałem jeszcze na rękę.
Hanus Mortars, jakieś kurcze moździerze. Hadrak Squad. Cleave. Cleave four, nie wiem, co, co to oznacza. Cleave four. Destroy enemy troop, outflank. Sons of Horus. Imperial Army, Vehicle. Son of Horus, Vehicle. To są chyba jakieś frakcje chyba ten Sons of Horus. Tak mi się wydaje. No mówię, nie znam tego świata Warhammera zbyt dobrze, więc te karty są dla mnie dość zagadkowe, że tak powiem. Nie rozkminiam ich jakoś super dokładnie. Bitwa. Zobaczymy szybko bitwę, z kim ja będę tutaj się pojedynkował, bo zostało mi dziesięć minut praktycznie.
Loken, did you make it?
We're safe. Thanks for the warning.
The War Master's plan didn't count on our survival.
Incoming. World Eater drop pods.
Dobra, coś takiego. Czy ja chcę coś wymieniać? Za jeden nic nie dostanę, coś jeszcze mam dwójkę, trójkę, czwórkę, piątkę. Dobra, może być. Za jeden nic nie ma.
Are they friendly?
Cut them down.
Chyba nie są friendly.
No, they're charging towards us.
Make them pay for the Emperor.
For the Emperor. Dobra, mam dwa punkty energii, to możemy zagrać sobie tego typa. No co on takiego ma? Frontline, jakąś umiejętność, Imperial Army. No grafika nie jest powalająca, że tak powiem,
Loken, we must resist. Horus can't leave any survivors behind.
w tej giereczce, ale gra się to nawet przyjemnie, szczerze mówiąc.
A last stand should buy Garro some more time to warn the Emperor.
Jakby rozkminił te karty, to można by to nawet w to pograć.
If he makes it out of this system alive.
He will.
Ile mam? Trzy punkty energii? Zagramy bunkier za trzy. Pozbędziemy się tego typa. Dobra, koniec tury. No, ale może mnie bezpośrednio atakować? Nie musi atakować bunkra? Wydawało mi się, że bunkier musi najpierw atakować. Bunkier poszedł do piachu. Dobra, coś zagrał. Szkoda, że nie ma historii zagrywek, znaczy historii zagranych kart. Bo przydałoby się to tak przynajmniej na początku. Dobra, Mortar Strike. Deal five damage to an uh, random enemy. To tego chyba nie chcę zagrywać. Mark of Rangers. Dobra, pykniemy sobie. Nextura. No dziesięć minut mi zostało. Może zdążę to rozpykać w dziesięć minut. Zobaczymy. pięć, pięć energii, no to super.
Kończymy turkę. Co ten typek robi? Cleave four. Nie wiem, co to znaczy Cleave four, co to za umiejętność. Ej, tutaj jest wpisane, dobra. When attacking, deal damage to a target and adjacent units. O, to dobre. E, no to jest dobre. Za sześć. Robimy tak, sumiejki tego gościa. Załatwimy tego typa. Bo to jest taki strzał na odległość i on wtedy damage'u nie dostaje, bo za sześć tak średnio. A ten miał jakoś, kurczę, jakiś wybuch zastosował. Dobra, zagramy sobie ten skład. Deal four damage. Znaczy cztery damage potrafię zadać. To nieźle. No, trochę tego pozagrywał. <clears throat> Nie powiem. Uh, deal five damage to random enemy. To tego chyba nie chcę zagrywać. Żeby to było jakieś A O E, rozwalało wszystko na polu bitwy, to byłoby super. The deal four damage to a random enemy. To też jest. Rally. Does something when played from hand. Oj, czyli robi coś zagrane z ręki. Aha, czyli po prostu damage zadaje, no to super. Idziemy w tego typa. Zrobimy takie coś. Zagramy sobie tego gościa, tego gościa, tego gościa i następna tura. <clears throat> No dobra, to jest do wygrania chyba. Nie wiem, czy po prostu nie powinienem atakować tego lidera i jak go wykończę, to wygrywam pojedynek tak naprawdę chyba. Mam nadzieję, że to działa jak w Hearthstone. Że pokonam przeciwnika, pokonam bossa i jest po zawodach. Czy też bohatera. Nie wiem, jak to jest nazywane tutaj. Mam sześć damage'u aktualnie. Jestem w stanie go zabić. W tej turze. Granat dostałem. Deal five damage to a vehicle, structure or Titan weapon, or two to another unit. Eee, czyli to zada tylko dwa obrażenia. Dobra, lecimy tutaj w tego typa. Czemu on nie może nic zrobić? Wygrałem to? No, wygrałem. Więc działa to podobnie jak w Hearthstone. Dobra, udało się zakończyć ten pojedynek przed wyjściem do pracy. Jeszcze mam siedem minut, więc się wyrobię w czasie. No tak wygląda ta giereczka. Dość zabawna karcianka. Jak ktoś chce, to jest do pobrania na, na Steamie za darmo i można w nią sobie po prostu dla przyjemności od czasu do czasu popykać. Dobra, z mojej strony to tyle. Dzięki wielkie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie, hej.